Cześć, Golf siedem i znany problem gąbki, która jest permanentnie mokra, chłonie wilgoć i z tego powodu zaczyna tam nam rdzewieć próg. Ja już sobie wymieniłem z jednej strony tą gąbkę, teraz pokażę Wam, jak to zrobić. Z tamtej strony ściągnąłem koło i nadkole. Tutaj spróbuję najpierw dobrać się z tego od strony drzwi. Tak wygląda ta gąbka. Jest wilgotna, mokra, gruby materiał, chłonny. Niestety tak to wygląda. Wymienimy sobie na taki, taką osłonę plastikowo-gumową. To jest numer części. Ja Wam ten numer części również napiszę w opisie. Prawa i lewa strona mają różne numerki. Co nam będzie potrzebne? Jakaś grzechotka, przedłużka siedemdziesiąt pięć milimetrów wystarczy, klucz gwiazdkowy ósemka, dziesiątka, płaski śrubokręt. Temat jest dość prosty, musimy mm, podważyć tutaj mm, wtyczkę związką, poluzować dwa, dwa zabezpieczenia zawiasów, nie trzeba ich ściągać, wystarczy je lekko wykręcić. Ściągamy zawleczki. Tutaj mamy zabezpieczenie, ogranicznik drzwi, który również musimy sobie odkręcić. To co? Bierzemy śrubokręt, wyciągamy do góry zabezpieczenie. Ostrożnie, żeby sobie nic nie porysować. <clears throat> Jedną ręką się trudno pracuje, więc to tak trochę nieporadnie, nieporadnie wygląda, natomiast jak najbardziej do zrobienia. Ja odłożę sobie telefon i chyba spróbuję dwoma rękami, jednak będzie, będzie łatwiej mi to zrobić. Ok, mamy wyciągnięte zabezpieczenie, wtyczka łatwo schodzi. Teraz będziemy odkręcać te śruby. Mamy już poluzowane, poluzowane zabezpieczenia, od, odkręcony ogranicznik. A i teraz drzwi wyciągamy do góry z zawiasów. Ostrożnie polecam uchylić sobie szybę, szczególnie jeśli robimy to w pojedynkę.
Drzwi ściągnięte. Tak to wygląda. We dwie osoby jest znacznie łatwiej. Samemu też da się to zrobić. No i cóż, ja teraz wezmę sobie nóż i spróbuję, e, spróbuję wyciąć jakąś tą gąbkę. Nie wygląda to zachęcająco, bo siedzi dość ciasno. E, Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Cóż, słuchajcie, no da się to z tej strony zrobić, natomiast yy, nie polecam. Trwało to chyba dłużej niż ściągnięcie nadkola. A jak widzicie, to wstępnie oczyściłem i już mamy tutaj jakieś oznaki rdzy, co prawda powierzchownej, a trochę spuchniętego lakieru. Yy, Ja sobie w tym momencie, żeby mieć lepszy dostęp do tego, ściągnę koło, ściągnę nadkole, wyczyszczę to. Postaram się to jakoś zabezpieczyć. To chyba ostatni moment, to jest auto z dwa tysiące szesnastego roku garażowane, więc wygląda to źle, natomiast tak naprawdę chyba ostatni moment na takie prace. No cóż, wracam za chwilę, jak ściągnę koło. Tak to wygląda, już założyłem tą, tą plastikową osłonę, zabezpieczyłem to farbą antykorozyjną i e, tak zwanym czarnidłem. Tak to wygląda. Ważne są te zaczepy, żeby e, przypilnować, żeby były dobrze założone. E, jeśli je dobrze założycie, to na pewno nie będą Wam obcierały drzwi o to. O, tak to wygląda z drugiej strony. To jest na wcisku, słyszycie taki charakterystyczny trzask. To w zasadzie wszystko. Zakładamy drzwi. Drzwi są założone. Zakręcamy zabezpieczenia, zakręcamy ogranicznik, wtyczki, wtyczkę i sprawdzamy. Możecie się spotkać z opinią, że mm, krawędź drzwi obciera, oto jest ścierana. Nic z tych rzeczy, jeśli zwrócicie mm, uwagę na to, żeby to było dobrze założone i siedziało głęboko, tego tu dobrze nie widać, natomiast no, nie ma opcji, żeby, żeby drzwi obcierały o tą gumę. E, także kluczowe jest e, poprawne tego założenie, a żeby zaczepy odpowiednio, szczególnie ten na dole, e, zaszedł za tą blachę. No i cóż, to tyle chyba w tym temacie. Polecam, polecam wymienić.
Od razu zaglądnąć do tego, zabezpieczyć i mamy spokój na lata. Nie ma się co bać ściągania drzwi. Temat prosty, myślę półtora godzinki spokojnie na dwie strony. Cześć, pozdrawiam.